Zofia Czekalska. Urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, harcerka, powstańczyni. W Armii Krajowej w trakcie powstania pełniła funkcję łączniczki, później również sanitariuszki. Robiła leki oraz uczyła, jak robić bandaże. Narażając życie, zajmowała się pozyskiwaniem produktów spożywczych i przygotowywaniem posiłków dla powstańców i ludności cywilnej. Jej pseudonim to Sosenka. Za działalność na rzecz upamiętniania prawdy o najnowszej historii Polski odznaczona została Złotym Krzyżem Zasługi.
Kocham Warszawę, bo tutaj mieszkam, żyję, podziwiam te dawne ocalałe domy, krakowskie przedmieście, Nowy Świat, Wilanów. Patrzę sentymentem na tą dawną Warszawę, bo przecież ją pamiętam, którzy los złożył, że mogę tu mieszkać. To przecież jest dla mnie wielka sprawa. O powstaniu po wyzwoleniu nie wolno było mówić. Moje dzieci nawet nie wiedziały, że my byłyśmy powstańcami, tylko że byliśmy w obozie. Wtedy, jak już te przyszły władze, że można było mówić o powstaniu, to ja już się udzielałam, chodziłam po szkołach, rozmawiałam, gdzie się dało, już gdzie mogłam, tam się udzielałam. No więc dziękuję wam bardzo.